Cześć, witamy się z Wami z Zakładów Mięsnych Żbikowscy Skrwilno.
Cześć, dzisiaj nie będziemy Was oprowadzać po zakładzie, lecz testować naszą pyszną kaszankę.
Tak jest, kaszankę zamkniętą w puszce. Jakiś czas temu widzieliście, jak Łukasz na szorcie testował kaszankę w konserwie, a już dzisiaj trafi ona do sprzedaży.
Na sklep mięsny kropka com. Więc testujmy może.
Tak jest. Proszę bardzo, oby tylko mi się dobrze otworzyło.
Mm.
Kurde! <laughs> Udało się! E, dobrze wygląda.
Bardzo ładnie.
Ładnie. A więc tak wygląda ta nasza kaszanka.
Już tak nakładam, bo ja uwielbiam kaszankę.
Nasz polski kawior.
Polski kawior.
Uwielbiam kaszaneczkę.
Pomysł wydaje się dość oryginalny. Kaszanka zamknięta w konserwie.
Poczekam za tą z konsumpcją.
Dobra. Uwaga.
Tak więc co? Wszystkiego smacznego.
Opinie.
Mm.
Nie oszukiwać.
Nie, nie oszukujemy.
Nieprzygotowana?
Świetna.
Nie, dobra.
Na pewno?
Bardzo.
Mm.
Kasza jest twarda?
Nie.
Jest taka jędrna. Fajna.
Taka.
Ale nie jest glamza?
Nie jest taka, nie jest rozpaciana.
Nie.
A, a.
Al dente, o!
O, o, o.
Ale jest bardzo, bardzo
Jest.
Bo tego się bałem, bo wiecie, kaszanka się parzy, a ta była trzy razy gotowana.
dobrze.
Fajnie, że czujesz, czuję sól i pieprz, ale tak, ale tak punkt, nie?
Tak, dokładnie. Przyprawiona.
Ja przygotowałam chleb, ale nie jest potrzebny w zasadzie.
Nie, nie. Świetna. Naprawdę, Łukasz, udało ci się.
No.
To nie mi. To no, Darkowi, Jackowi.
Wojtkowi?
Chłopaki.
Chłopaki super.
Chłopaki, szacun.
To nie. Często Jacek przy, przygotowuje przyprawę.
No jemy, aż nam się uszy trzęsą.
Dobra.
Nie, tak szczerze, naprawdę.
Nie,
Szczerze.
Bo wiecie, bo wy tu będziecie się zachwycać, a klient powie, no nic szału nie ma, jak kupi.
Słuchajcie, jest tak. Jest y, delikatnie słona, jest pierna, pikantna, zwał jak zwał.
ja nie mogę mówić, bo ja jem.
No, dobra jest.
Nie, poważnie.
Czyli polecacie.
To uważam, że to jest ta porcja trzysta gram, to jest tak sam raz dla jednej osoby.
<laughs> Tak. A, nie wiem, czy bym nie dała rady troszeczkę więcej.
Magda, e, pamiętasz cenę?
Jeszcze raz?
Cenę pamiętasz?
siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Za puszkę.
E, tanio!
No, no.
Tanio! Ja nie znam tej ceny.
No to super.
Dobra cena.
Świetna.
Za puszeczkę.
Dobrze, ja sobie jeszcze dołożę.
No paprykarz często jest w tej cenie, a to jest jakościowo na pewno super, bo to czysty skład.
No, pewnie, że tak.
Nie, no naprawdę. Pyszna.
Dobra.
Pancia powinna zjeść kaszankę, bo ona uwielbia.
Jutro pancia będzie degustować.
Kończymy.
Dajcie lajka, żeby pancia, daj, pancia, pancia jutro degustowała.
Tak, słuchajcie, słuchajcie, jeśli pod tym filmem będzie...
Milion dwieście osób!
No nie, no tak może nie, ale chociaż no trzysta, trzysta polubień. Pancia jutro siada i nagrywa film.
To co? Z czym nagrywam?
Karolcia, szykuj się.
Musisz?
Rób maki- rób makijaż.
A wy, a wy lajkujcie. Tak więc zapraszam na sklep mięsny kropka com. Pa.
Życzę wszystkiego smacznego, pa!